Czy metotreksat to chemioterapeutyk? Jednym z częstszych pytań, które zadają pacjenci w związku z leczeniem chorób reumatycznych za pomocą metotreksatu, jest to, czy to ten lek, który jest również stosowany jako chemioterapeutyk, i o tym opowiem w tym nagraniu. Ja nazywam się Mikołaj Kamiński i jestem lekarzem w trakcie specjalizacji z reumatologii. Przypominam, że ten podcast ma charakter edukacyjny, a każdy przypadek powinien być interpretowany indywidualnie przez lekarza. Na początku nagrania zaznaczam, że nie mam żadnych związków osobistych bądź finansowych z żadnym z producentów metotreksatu. Metotreksat jest stosowany w chemioterapii, gdzie często używane są dawki znacznie większe niż te przepisywane pacjentom z chorobami reumatycznymi. U dorosłych z chorobami reumatycznymi dawka metotreksatu oscyluje zazwyczaj między piętnaście a trzydzieści miligramów raz w tygodniu. Natomiast w chemioterapii nowotworów metotreksat jest stosowany albo w podobnych bądź nieco mniejszych dawkach, ale jest stosowany codziennie lub w znacznie większych dawkach jednorazowo w ramach cykli chemioterapii. W kontekście leczenia onkologicznego czy hematologicznego tygodniowe dawki metotreksatu są zazwyczaj wyższe niż te stosowane w leczeniu takich schorzeń jak reumatoidalne zapalenie stawów czy łuszczycowe zapalenie stawów. Efekty uboczne, takie jak uczucie osłabienia czy nudności, są bardziej nasilone u pacjentów korzystających z metotreksatu w terapii nowotworów złośliwych. W obu przypadkach, zarówno w leczeniu chorób reumatycznych, jak i nowotworów, ważna jest zdolność metotreksatu do hamowania podziałów komórek. W chorobach reumatycznych metotreksat hamuje odpowiedź zapalną, hamując podział komórek zapalnych. Natomiast w przypadku nowotworów hamuje on mnożenie się komórek nowotworowych. Jednak warto zaznaczyć, że metotreksat jest szeroko zalecany w leczeniu chorób reumatycznych, ponieważ korzyści z jego zastosowania, takie jak kontrola choroby autoimmunologicznej, przeważają nad ryzykiem działań niepożądanych. W reumatologii metotreksat stosuje się raz w tygodniu, wspomagając się kwasem foliowym, tak aby zminimalizować niekorzystne skutki uboczne. Pacjenci leczeni metotreksatem z powodu schorzeń reumatycznych rzadziej doświadczają skutków ubocznych niż ci leczeni metotreksatem z powodu nowotworów złośliwych. Jeżeli ktoś z Państwa stosuje metotreksat, to zalecam ostrożność i unikanie samodzielnego modyfikowania dawkowania. Wszelkie wątpliwości dotyczące leczenia powinny być konsultowane z lekarzem prowadzącym. Podsumowując, metotreksat jest używany jako chemioterapeutyk, ale jego dawka w leczeniu nowotworów jest zazwyczaj wyższa niż ta w przypadku chorób reumatycznych. Zapraszam do lajkowania i subskrybowania kanału i do usłyszenia w następnym podcaście.